Nie, ja byłam kiepską, można by było powiedzieć, przez wiele lat, ale w ogóle nie miałam tego świadomości. To wiadomo, że mnie to nie usprawiedliwia w żaden sposób, ale dopiero kiedy ja miałam szefa nad sobą i zobaczyłam jakby plusy i minusy bycia takim szefem, zobaczyłam pewne mechanizmy, które ja też stosowałam u siebie. Myślałam, okej, trzeba to zmienić. Mnie nie podoba się to, w jaki sposób jestem przez kogoś traktowana, w związku z tym prawdopodobnie moim pracownikom też się to nie podoba. Zaczęłam czytać dużo książek. Im więcej czytałam, tym więcej rozumiałam, dlaczego tak się działo. Ja nie miałam skąd się nauczyć. Mi nikt nigdy nie powiedział, że robię coś źle, bo po pierwsze myślę, że ludzie się bali mi to powiedzieć, a po drugie pewnie też nie mieli wiedzy, jak ten leadership taki prawdziwy powinien wyglądać. Ja się tego nigdy nie nauczyłam, także nie byłam dobrą szefową. Czy teraz jestem? Pewnie trzeba było zapytać osób, które ze mną współpracują. Na pewno jest tak, że się cały czas uczę i na pewno jest tak, że mam gorsze dni i na pewno jest tak, że czasami coś chlapnę i mam wyrzuty sumienia, że komuś coś tak powiedziałam, ale cały czas nad sobą pracuję. Także to, co było kiedyś, nawet trochę się tego wstydzę, ale myślę, że też jest taki plus, że wiem, że robiłam źle, a teraz cały czas nad tym pracuję, bo nie ma życia takiego idealnego, nie ma pewnie idealnych szefów, ale też nie ma idealnych pracowników, także życie to w ogóle jest taki proces i trzeba cały czas nad tym pracować, żeby być po prostu lepszym i dla siebie, i dla innych.